Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Temat chyba najbardziej interesujący Was jako widzów, bo zawsze te odcinki cieszą się bardzo dużą popularnością, czyli sprzedaż bydła. Przyjechało auto od Piotrka Łozy, tak jak tutaj widzicie też na aucie. Z Piotrkiem już kiedyś handlowałem i w tym roku też sprzedaję do Piotrka odsadki. Także tutaj kierowca cofa do tyłu. Ja zaraz powiem parę więcej słów, jak po prostu będziemy je ładowali. Naczepka już zajechała. Tu jeszcze widzicie, konie stoją. Adam tutaj rozkłada wszystko, co trzeba. Bober. <laughs> Także tak wygląda zestaw, fajniutki. Dach podniesiony do góry. Też co warto zaznaczyć, to wam pokażę w kolejnym odcinku. Ogólnie tu chłopaki też do mnie przywieźli dwa byki z Francji, ale nie nagrywałem rozładunku tych byków francuskich. O tych rozpłodnikach wam nagram oddzielny odcinek, bo to powiedzmy inna troszeczkę tematyka, bo tam odpowiem parę więcej słów, jeżeli chodzi o sam no, rozród i tak dalej, tak, przy bydle, a tutaj mówię typowo, typowo sprzedażowo, także przygotowanie tutaj naczepy, no i zaraz tu będą gonione. Zresztą tu już w tamtym roku też tędy wychodzi, w tej samej stajni stałe byki też tędy wychodziły, to mniej więcej widzieliście co i jak, nie? Jak to będzie się prezentowało. Leci kolejna partia. Ładujemy 5, 7, 6. Podnosimy piętro i znowu 5, 7, 6, bo jest 36 sztuk. Także jak wyglądają sztuki. Tutaj mamy 7 sztuk. Także tak jak wam mówiłem, ładujemy 5, 7, 6, bo jest 36 wszystkich. No, waga to ciężko ocenić, myślę, że średnia wyjdzie około 320 kg, ale to po zważeniu później wam na sam koniec to wszystko powiem i szczegóły, resztę transakcji. No, czekają tutaj, zaraz je wganiamy na auto, bo tylko jeszcze sprawdzamy na pewno, bo na pewno sprawdzamy jeszcze, czy po prostu wszystkie kolczyki mamy zgodność z paszportami i tak dalej, także one już zaraz, jeszcze chwileczkę, z 20 sekund i wchodzą.
Gdzie, kurde, Frank, gdzie, skurwysynu szpicu? Tak nie idą.
I kolejna partia weszła. Dawaj, dawaj.
Czekaj tam.
Posłuchajcie. No i wchodzi kolejna partia, trzecia na piętro. Pyk, pyk, pyk. Tu akurat się zdarzyły takie dwa większe, ale za to też idą dwa mniejsze do Piotrka, także średnia myślę, że będzie w porządku. Załadowane, bo widzicie, jak stoją na aucie na piętrze.
Także no poszło nawet dość dobrze. Lepiej niż spodziewałem nawet można powiedzieć. Także byczki załadowane, jadą aż pod Gdańsk do nowego właściciela. No do Piotrka już to będzie drugi raz powiedzmy handel z Piotrkiem. Także tutaj kierowcy się powiedzmy tam spinają, nie spinają, że nie spinają, bo to nie plandeka. Powiedzmy przygotowują do wyjazdu. Tir był wcześniej ważony na kamieniołomie na wadze pusty. Co, lecimy na wagę, także zobaczymy, ile będą ważyły. Odnośnie wagi i tych reszty szczegółów to podam wam po prostu, myślę, że w przypiętym komentarzu, co, jak, ile to wyglądało. Taką można powiedzieć namiastkę dzisiaj zobaczyliście filmu, bo jakoś mocno intensywnie nie nagrywałem, bo no nie miałem akurat GoPro, a trochę musiałem pomagać powiedzmy przy, no wiadomo, załadunku. Także tak jak widzicie, tir wyjeżdża. O, tak w Bieszczadach dzisiaj ładna sceneria, co wam jeszcze pokażę. Mam nadzieję, że waga <laughs> będzie satysfakcjonująca dla mnie, ale też oczywiście jest tak wszystko uwzględnione, żeby też no, przyszły nabywca był zadowolony. Zresztą no, jak bierze kolejny raz, no to myślę, że tamtego razu był zadowolony i myślę, że z tego razu też będzie zadowolony. Także pojechały w podróż, no prawie na drugi koniec Polski. Także spora podróż. I co jeszcze, tak jak mówiłem wcześniej, odnośnie byków z Francji, to wam nagram taki oddzielny odcineczek, bo tam będę chciał wtedy więcej o nich powiedzieć. Może tam nawet wezmę karty ich i tak dalej i wam wszystko opiszę, ich indeksy. A są naprawdę fajne, spokojne, można między nimi chodzić, głaskać. Naprawdę bardzo, bardzo fajne, także no wam pokażę po prostu w kolejnym odcinku albo jakieś za dwa odcinki. Bo mówię, chłopaki jechali do mnie z Francji 1900 km z dwoma bykami, także byki jechały jak limuzyną. 1900 km, no czepa cała ich. No i co? I teraz kilkaset kilometrów lecą odsadki, także no, jest trochę podróży jeszcze przed chłopakami. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć i do następnego.